W tej karczmie widziałem wielu dziwaków, ale ten jeden nadal mnie prześladuje. Była późna noc, goście już poszli spać, więc wziąłem się za sprzątanie karczmy. Wtedy zawiał wiatr i drzwi do mojej karczmy się otworzyły. Wleciał taki chłodny, nieprzyjemny powiew, co było bardzo dziwne, ponieważ było lato i to bardzo ciepłe. Zaraz za tym powiewem wszedł on, ubrany na czarno, wysoki, szczupły, bardzo dziwnie mu z oczu patrzyło. Nie zwracając uwagi na otoczenie, od razu podszedł do lady i usiadł przy niej na wysokim stołku. Więc podszedłem zapytać się, czy czegoś potrzebuje. On jednak mi nie odpowiedział. Po chwili jednak sięgnął po coś do kieszeni. Na chwilę się wystraszyłem, ale okazało się, że jest to łyżka. Położył ją na blacie i spojrzał na mnie. Ja spojrzałem na niego, on jeszcze raz na łyżkę. Zapytałem, czy to jest jakiś rytuał, czy to jest jakiś żart, ponieważ nie wiem, o co chodzi. On jednak nie odpowiedział, więc próbując się domyśleć, nalałem mu resztkę gulaszu, który gdzieś tam został w garnku, i podałem. Wtedy wyciągnął pergamin. I okazało się, że na tym pergaminie jest całe menu mojej karczmy. I jak możecie się domyśleć, to był inspektor kulinarny. Całe szczęście ta historia skończyła się jedynie mandatem, ponieważ gulasz był za słony, ale od teraz już wiem, że następnym razem, kiedy wejdzie do mnie taki wędrowiec, zawsze wyciągnę bimberek i go nim poczęstuję. Wiecie, żeby pobudzić kubki smakowe. To tyle. Do następnego.